Posłuchaj tego nagrania, jeżeli bardzo często w związku, czy to po prostu w życiu, zawsze masz dużo oczekiwań i potem się rozczarowujesz, bo nie dostajesz tego, co chciałaś. Myślę, że będzie to świetne nagranie, szczególnie jeżeli widzisz to w walentynki i szczególnie jeżeli oglądasz dużo kontentu, gdzie dziewczyny dostają na przykład ogromne bukiety od mężczyzn czy drogie prezenty. To nagranie głównie pomoże Ci poczuć się lepiej, ale też efektem ubocznym prawdopodobnie będzie to, że zaczniesz dostawać więcej. Ale w większej lekkości i bez wymuszania tego na trzy D, w niektórych przypadkach na swoim mężczyźnie. Ogólnie, jeżeli zaciekawi Cię to, co powiem, to zapraszam Cię też do mojego Masterclass Power Couple, który odbędzie się za półtora tygodnia i tam powiem o tym znacznie więcej. Ja ogólnie jestem osobą, która uwielbia celebrować różne święta, w tym walentynki, ale to, co będę celebrować chyba dzisiaj najbardziej, to to, że pierwszy raz w ogóle mi na niczym nie zależało. Totalnie mam coś takiego, że nawet gdybym nie dostała nic albo nie robiłabym nic, to i tak będę szczęśliwa i będę zadowolona. I jest to wynik mojej całej pracy, którą wykonywałam poprzedni rok, ale jeżeli tego posłuchasz, to dla Ciebie może to wydarzyć się znacznie szybciej, że też poczujesz o wiele większy spokój. A tak poza tym to dostałam najwięcej rzeczy ever i, i najlepsze wydarzenia <laughs> ever w swoim życiu, także słuchajcie, to działa. Zacznijmy sobie może najpierw od odpowiedzenia na pytanie, dlaczego większość osób tak bardzo pragnie albo z kimś być w związku, szczególnie w dzień dla zakochanych, dla miłości, albo jak już są w związku, to coś dostawać od tej osoby, że on powinien zorganizować randkę, on powinien nam coś kupić. No to ja Wam powiem, jest tak dlatego, że a te rzeczy zwykle, wszystkie rzeczy na zewnątrz w trzy D, czy to inni ludzie, czy to dostawanie prezentów, jakieś rzeczy materialne, są zwykle nam po to, żeby zakleić jakąś dziurę. Mam tu na myśli dziurę w postaci słabego self-konceptu i wszystkich przekonań z tym związanych. W najprostszym przykładzie ja nie wierzę w to, że mogę być kochana, albo ja nie wierzę w to, że mojemu mężczyźnie na mnie zależy, więc ja potrzebuję na to dowodu. Dowodu na przykład w postaci tego, że on mi kupi kwiaty i wiadomo, im ważniejsze wydarzenie, tym bardziej to się nasila. I tutaj ponownie, nie zrozumcie mnie źle, ja uważam, że jeżeli mężczyźnie na nas zależy, to on <laughs> będzie nam chciał sprawiać radość poprzez prezenty czy spędzanie z nami czasu, więc to nie jest tak, że nagle Wam mówię, o, chodźcie na te randki na kawę, jak on nic dla Was nie robi, to wchodźcie w taki związek. Ale mam tutaj na myśli coś innego, żeby kiedy już jesteście w tym związku, nie wpadać w ten tryb typu jestem cały czas zła, bo cały czas wymagam od niego coś więcej, albo mimo, że on robi dla mnie miliard różnych rzeczy i widać, <laughs> wiadomo, wszyscy nawet dookoła to widzą, że mnie kocha, to ja znajdę sobie jeden powód, żeby się do czegoś przypier...
Tylko dlatego, że w moim przekonaniu dalej nie czuję sto procent, że zasługuję na miłość i mam takie ciśnienie na dostawanie od niego pieniędzy, prezentów czy czegokolwiek innego. Gwarantuję Wam, że zaraz po tym, jak sobie odpuścicie i naprawdę skupicie się na miłości do siebie, na swoim self-koncepcie, to znacznie, znacznie, znacznie więcej obfitości od niego i od wszystkich innych, od całego wszechświata zacznie do Was przypływać, kiedy wyjdziecie w ten stan, że mam wyrąbane, bo niczego od innych ludzi nie oczekuję. Inni ludzie nic nie, nie są w stanie mi dać, bo ja wszystko daję już sama sobie. Ja czuję się tak wartościowa, ja czuję się tak kochana, ja tak bardzo wiem, że ja zasługuję na całą miłość, że nieważne, czy ktokolwiek mi da cokolwiek, czy ja będę z kimkolwiek, bo ja nic nie potrzebuję. I wtedy właśnie dostajemy. I dlatego Wam mówię, dostawanie wszystkiego jest najlepsze. Manifestacja coraz większych pieniędzy, coraz lepszych prezentów jest świetna, ale jest najlepsza, kiedy po prostu macie wyrąbane w to i zaczynacie rozumieć, że to jest iluzja i że nic nie może przyjść na zewnątrz, co nie wyszło z Was najpierw. Wesołych walentynek.